Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Gościem Chemik Police TV, trener Jacek Nawrocki. Dzień dobry po raz pierwszy, panie trenerze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Nie ukrywajmy, zaczniemy tę rozmowę od tego, żeby nie ukrywać faktu, że plotka o tym, że trener do nas dołączy, no to wyciekła już jakiś czas temu. No i też nie będziemy tutaj trenera ściemniać i cukierkowo osładzać tego, co jest, że w naszych mediach przyjęta była, mówiąc delikatnie, różnie. Pytanie numer jeden jest takie, jak trener do tego tematu podchodzi? Czy bardziej to trenerowi podcina skrzydła, czy może w drugą stronę bardziej jest na zasadzie ja wam pokażę?
Myślę, że tak, że ta opinia publiczna, którą kreują media i kibice, ona jest bardzo ważna. Ja szanuję kibiców praktycznie wszystkich klubów, wszystkich drużyn. Myślę, że są oni siłą. Siłą na przykład też takiego klubu jak Chemik Police. To bardzo ważne mieć u nich zaufanie. Trudno mi się odnosić wielokrotnie, jak słyszę słowa krytyki, ponieważ no, nie widziałem na swoich treningach często ani mediów, ani kibiców, ani ludzi, którzy później wypowiadają się. Myślę, że to nie jest ważne. Ważne jest to, co <laughs> No właśnie, myślę, że tutaj wyniki będą to wszystko ustawiać.
Co w gablocie?
Natomiast co chcę powiedzieć? Jest to dla mnie na pewno wyzwanie. Jest to na pewno dla mnie wyzwanie. Również zdobycie zaufania tych wszystkich, którzy teraz odnoszą się źle do takiej decyzji. Na pewno spróbuję zrobić wszystko, żeby to zaufanie odzyskać. Natomiast co chcę powiedzieć? Najważniejsze jest zaufanie jednak tych ludzi, z którymi będę pracował bezpośrednio, którzy są najbliżej. Myślę tu o zawodniczkach, o trenerach w sztabie, bo to z nimi później bardzo blisko wzajemnie będziemy walczyć o kolejne sukcesy tego klubu.
A z wieloletniego doświadczenia, trenerze, wiele osób w sporcie mówi, że zupełnie się odcina od jakichś opinii, od mediów i tak dalej. Z doświadczenia można to zrobić? Można całkowicie się odciąć?
Ja generalnie nie tracę czasu na czytanie wszelkiego rodzaju hejtów, komentarzy.
Natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że jest to nieodzowny element dzisiejszego sportu. Trzeba mieć do tego zdrowe podejście. Dla mnie istotne jest to, co mówią ci, z którymi ja pracuję, co mówią przeciwnicy, co mówią ludzie, którzy widzą tą pracę, a nie którzy są nakręceni czy gdzieś tam sterowani przez inne siły.
Zastępuje trener na stanowisku Ferhata Akbasa, który przeszedł do Eczacıbaşı Stambuł. Podczas 2 lat, w których on tutaj był, no do gabloty trochę trofeów dostawił. Pytanie do trenera jest takie, czy to trenera napędza, że przychodzi trener do klubu bardzo utytułowanego na fali będącego w ostatnich latach, czy być może nieco tremuje, że no teraz trzeba osiągnąć podobny wynik?
Tak, to jest oczywiście dla mnie bardzo duże wyzwanie. Drugi raz mówię to, ale nie tylko dla mnie. Myślę, że dla wszystkich, którzy przychodzą w tym roku walczyć o najwyższe cele w tym klubie. Myślę tu o członkach sztabu nowych, o nowych zawodniczkach. Jest to dla nas trudne wyzwanie i powiem tak, ktoś, kto wygrywa, ktoś, kto wygrał sezon, tak naprawdę patrzy w przeszłość. Taki ktoś wie wszystko, co zrobić, jak trenować, jak wygrywać, jak blokować, jak atakować, jak ustawiać klub, zespół przeciwko drużynom, z którymi się gra. Natomiast ktoś, kto przegrywa, patrzy po prostu w przyszłość. I to nie chodzi o to, czy ktoś dzisiaj przegrał, czy ktoś wygrał. Myślę, że o tym trzeba zapomnieć, a ważne, żebyśmy my wszyscy patrzyli tylko i wyłącznie do przodu, bo to, co przed nami, jest w tej chwili najważniejsze.
Dołącza trener do nas dość późno, mamy 2 tygodnie do startu ligi. No pytanie otwarte, jak nadrobić ten czas?
Myślę, że to jest trudna sytuacja. To jest trudna sytuacja, szczególnie te ostatnie tygodnie. Ja naprawdę powiem, jak było na początku. Gdzieś tam kiedyś urodziła się ta idea prowadzenia również zespołu klubowego. Przede wszystkim dlatego, że no, w tym klubie jest, myślę, około 7-8 potencjalnych kandydatek do reprezentacji kraju i to praktycznie na każdej pozycji. Ja nie chciałem mieć wpływu tylko i wyłącznie 2 tygodnie przed Ligą Narodów czy 6 tygodni przed Mistrzostwami Europy, oczywiście nie licząc dni meczowych czy podróży, tylko chciałem popracować z niektórymi dziewczynami po prostu dłużej. Stąd zrodziła się taka idea pracy w klubie. No niestety nie mam pozwolenia, nie dostałem pozwolenia na to, żeby te dwie prace łączyć. Czy dobrze, czy źle, to przyszłość pokaże. Do w zasadzie końca Mistrzostw Europy no absolutnie oddawałem się tylko i wyłącznie reprezentacji. Potem przyszedł ten czas na takie, myślę, przepychanki co do tego, w jaki sposób i jak szybko mogę poprowadzić zajęcia w Policach. Nie będę się cofał, nie będę już myślał o tym, co było. Myślę, że zespół, gdzie jest połączona młodość z doświadczeniem, szybko odnajdzie swoją jakość i będziemy gotowi na pierwsze mecze w lidze.
I jaki będzie ten Chemik trenera Nawrockiego? Jaki trener ma pomysł na ten zespół?
Nie, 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 to nigdy nie można określać Chemik trenera Nawrockiego, absolutnie. Myślę, że to jest Chemik, to są kibice, to są ludzie, którzy pracują przy organizacji, to są siatkarki, to jest staff, to jest gro ludzi, <clears throat> przepraszam, gdzie no nie można przypisać jednej osoby. Natomiast myślę, że Chemik zawsze był i jest jakością i tą jakość musimy tutaj zostawić. Tu się nie gra o dalsze miejsca, tu się nie gra o przetrwanie, tu się po prostu gra w naszych realiach, w naszej lidze o zwycięstwo. Mam tego świadomość i tak będziemy starali się podchodzić do tego, jak pracować z tym zespołem.
Dużo czasu w porównaniu do poprzednich szkoleniowców spędził trener w reprezentacji Polski wiele lat na tym stanowisku. Myślę, że pewnie na jakieś takie obiektywne podsumowanie to myślę, że trener mógłby się pokusić, ale za 5 lat, jak upłynie trochę czasu, opadną już całkowicie emocje i będzie miał sobie trener czas o tym wszystkim na spokojnie pomyśleć. No ale jesteśmy w tym momencie, w którym jesteśmy, czyli w chwili, w której chwilę temu poznaliśmy informację, że trenerem reprezentacji Polski nie będzie. Poprosiłbym trenera o podsumowanie lat pracy w kadrze.
Tak, rzeczywiście bardzo trudno jest to wszystko skwitować tak bezpośrednio po kontakcie z tą pracą. Ja myślę, że Początek tej pracy był w trudnym momencie, w momencie przeobrażenia. Było jeszcze sporo zawodniczek, które pamiętały dobre czasy żeńskiej siatkówki. Staraliśmy się je wykorzystać. Myślę, że tutaj dobry start właśnie w Igrzyskach Olimpijskich w Baku, gdzie był srebrny medal. Później były trudne eliminacje do Igrzysk Olimpijskich i tamte siatkarki najbardziej doświadczone powiedziały trenerze, no my jesteśmy tu już kolejny raz, kolejne pokolenie gra przeciwko nam, czy to w Rosji, czy to we Włoszech, czy w Holandii. Może trzeba pójść inną drogą. Rzeczywiście próbowaliśmy potem <clears throat> przetransformować ten zespół. Przejrzeliśmy wspólnie z całym sztabem gro zawodniczek. Myślę, że to nie były lata złe. Tak naprawdę przy takim przeobrażeniu często jest tak, że ciężko się utrzymać na pewnym poziomie, na powierzchni wody, jak ja to nazywałem. A tu dziewczyny były za każdym razem w finale World Grand Prix drugiej dywizji. Po raz trzeci, jak występowaliśmy, wygraliśmy tą dywizję, awansując do Ligi Narodów. Te dwie Ligi Narodów pierwsze, no mając gdzieś za głową, że musimy się utrzymać, uważam, zagrały dziewczyny znakomicie wręcz, bo tam było sporo meczów, którymi możemy się szczycić. Te Mistrzostwa Europy ostatnie, przedostatnie, czwarte miejsce, piąte miejsce. Nie wiem, czy dzisiaj ten zespół jest już gotowy na to, żeby wygrywać z Serbią, z Włochami, z Turcją, bo tak naprawdę no to byliśmy za tymi drużynami. Myślę, że nawet te ostatnie Mistrzostwa Europy, kogo wyprzedziliśmy? Wyprzedziliśmy Niemki, wyprzedziliśmy Belgijki, Chorwatki, które no szykowały się do tego, żeby grać o medale, Bułgarki, Rosjanki. Więc ja myślę, że to przez taki pryzmat trzeba patrzeć na pracę z tą reprezentacją. Wielokrotnie zarzucano mi, że odmładzam skład. To nie było odmładzanie, które było czasami kolejnymi moimi krokami. Tak po prostu wychodziło. Niektóre dziewczyny traciliśmy, próbowaliśmy zastępować je młodymi. Ja myślę, że ten zespół ma olbrzymi potencjał, jest gotowy do tego, żeby grać o najwyższe cele, ale też ostrzegam, że potrzeba również w przyszłości do tego dużo, dużo cierpliwości. Powiedziałbym tak, no nie każda reprezentacja W każdym roku zdobywa medale. Czasami przychodzą takie lata, że trzeba wykonać pracę, trzeba przetrwać i ja myślę, że sporo dobrego zrobiliśmy.
Okej. Trenerze, nie było po tym intensywnym okresie pracy w reprezentacji, wielu latach jakby w zawodzie, nie było takiej pokusy, żeby na przykład przysłowiowo rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady na rok, dwa, zrobić sobie przerwę. Zostaje trener, od razu podejmuje pracę w klubie, jest trener w tym siatkarskim gazie, że tak powiem, cały czas. Jest to trenerowi potrzebne, napędza się tym, czy myślał trener, żeby, nie wiem, zrobić jakąś przerwę?
No właśnie, to jest super pytanie, bo tak wielokrotnie chyba wszyscy trenerzy mają takie momenty zwątpienia. One są pewnie związane z porażkami. Ale ja powiem szczerze, że szukałem, rozmawiając z Chemikiem Police, zresztą to nie pierwszy sezon, już zaczęliśmy rozmawiać o pracy mojej tutaj z ludźmi kierującymi klubem kilka lat temu. I ja powiem tak, trener musi być w treningu, musi być cały czas na bieżąco, stąd ta moja chęć łączenia funkcji trenera reprezentacji i trenera klubowego. Myślę, że to bycie w treningu ułatwia później też poradzenie sobie ze stresem podczas tej drugiej pracy. Często bywa tak, że mamy mało czasu, na przykład w reprezentacji, wyciskamy wszystko jak cytrynę i później często tracimy przez to, może czasami przez przerost ambicji, często tracimy nawet to zaufanie w pracy ze sobą, ale myślę, że gdy ktoś jest cały czas na adrenalinie i sobie z tym radzi, to jest dobre wyjście. Nie czuję się wypalony i jestem gotowy na kolejne wyzwania. Cieszę się, że nie odchodzę z siatkówki, że jeszcze nie jadę w Bieszczady i gdzieś tam powiem szczerze, no jestem na to zajarany.
No właśnie, słuchając trenera, to mam wrażenie, że chyba najbardziej brakowało tej codzienności, tego treningu. Nie chodzi o to, żeby pojechać na miesiąc do Szczyrku i dzień w dzień jechać siatkówką, tylko mieć taki spokojny czas na wprowadzenie tego, co trener chce.
Tak, dokładnie. Tego jest trudno o to w momencie, kiedy w krótkim czasie trzeba przygotować zespół. Tutaj te obciążenia są rozłożone, to prowadzenie zespołu pod względem fizycznym, mentalnym, technicznym.
Jest na to czas, myślę, nie może to nie jest duży komfort, bo akurat Chemik Police będzie grał na kilku frontach i w Lidze Mistrzyń, i w Puchar Polski, Superpuchar, Liga, to wszystko jest ważne. My, myślę, nie odpuszczamy żadnego tutaj terenu i we wszystkich będziemy walczyć, ale to jest coś, co mnie nakręca i na pewno zrobię wszystko, żeby, tak jak powiedziałem wcześniej, zdobyć zaufanie i kibiców, i zawodniczek, i ludzi, z którymi będę współpracował.
Trenerze, ostatnie pytanie. Od czego trener zacznie? Pierwsze kroki, jak już to wszystko zacznie hulać.
No chyba zacznę najpierw od wyjaśnienia dziewczynom, dlaczego taka sytuacja nastąpiła i dlaczego tak długo trzeba było czekać na to oficjalne rozpoczęcie przeze mnie pracy, a później standard. Myślę, że musimy sobie wyjaśnić, jak grać, jaki sposób grania będzie objęty w tym sezonie. On nie będzie się różnił praktycznie no, niczym od tego, co było. Myślę, że ten styl gry Chemika jest ułożony. Też jestem za szybkim graniem, też jestem za ułożonym graniem i myślę, że z tym sobie poradzimy. Ważne jest, tak jak powiedziałem wcześniej, żebyśmy wszyscy patrzyli do przodu, żebyśmy wszyscy patrzyli na to, co przed nami, a nie to, co zdarzyło się rok temu czy 2 lata wstecz.